Witamy was w Sons of the Forest! Następcy naszej kultowej gry, którą graliśmy na Drunk Streamach w zeszłym roku.
U mnie Ozdoki przez 2i.
Aniela, to jest pierwsze 10 sekund, nie reklamuj się, proszę cię.
Instagram Ozdoki.
I to mnie hejtujecie.
Jak coś, ja też niedługo zakładam Instagrama, jest w opisie.
X chybyczek.
Nie, ej, stop, cięcie, cięcie, cięcie.
<laughs>
Tego nie mówimy na streamach. Odbiegamy od tej nazwy. Jest ten Rafał, żaden byczek, sryczek, nic.
A może tamten Rafał?
Dobra, cięcie, koniec cięcia.
Ja patrzę przez okno.
Ja też patrzę przez okno, ale chyba drugie okno.
Ja patrzę przez lewe.
Ja też przez lewe, ja tu siedzę. Aniela, posuń się!
Siedzisz we mnie, co?
Siedzisz na mnie, co?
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 Walcz z demonami, ale jaja. O, a strzelają do nas.
Kacper, ty jesteś za, za, za daleko. My z Rafałem, wiesz, trochę później wyszliśmy. Nie spoileruj, dobra?
Ale faza. No podnieś go, kurwa, pomóż! Co za debil.
Strzelają w nas.
Nie, już strzelali.
<laughs> Nie, do mnie też dopiero strzelili.
Co jest z wami w ogóle?
Jesteśmy opóźnieni, okej?
<laughs> A, jesteśmy. No, pomóż mu, złap go za rękę czy coś.
<laughs> No Rafał, co jest?
Jak te cymbale.
<laughs> Wszyscy jesteście czarni i łysi.
Kacper! Ty jesteś właśnie afroamerykański.
Kacper, jaki? Chłopco się dopiero z palmy urwał.
Czekaj.
A.
Do nowoczesnej Europy.
<laughs> Już mi się podoba. <laughs> Ej, ale fajnie się teraz drewno rąbie.
Nie byś tak zbudowała.
Leci! Ła! Czy ty we mnie kłodą rzuciłaś? Dlaczego ty we mnie kłodami rzucasz?
<laughs> Wow!
<laughs>
Kacper, jeżeli coś zaraz umrę.
Dobra, uspokójcie się, bo wam zaraz... Amunicja. Ej, chodźcie do mnie, chodźcie do mnie.
Ale faza z tym kolorem.
Tak.
Straszna jest ta latarka.
O kurwa. Nie to perze, fu.
<laughs>
Się zachowujesz jak Aniela na mydło.
Szczerze? Ty, Aniela, chodź, mam coś dla ciebie.
Co też.
Aniela, żebyś się nie utopiła.
<laughs>
<laughs> O kurwa, tu coś przed nami jest.
Ale słodkie!
I to wygląda... Co to jest?
Aniela.
A! Oła, zaatakowało mnie to.
Ej, zabiło mnie!
Ja też już w sumie zaraz umrę.
Ej, mnie też.
Ej, umarłem! To jest pierwszy przeciwnik!
Nie żyję.
O, ja też umarłam.
Ja pierdzielę, jesteśmy słabi.
<laughs>
Czekaj, gdzie ja jestem? Co jest grane?
Co jest?
Gdzie ja jestem?
Gdzie my jesteśmy?
Co jest? Co to jest za jądro jakieś?
Urodziłem się! Tak to wyglądało, pamiętam!
<laughs>
Dobra, nie, ej, wyjdźmy z tej jaskini. To jest zły pomysł, żebyśmy tu łazili.
Ale że się Kacpi przecisnął, to szapoba.
<laughs> Zamknij mordę! <laughs>
Tam! Ja chcę tam mieszkać!
Jej się chyba wymarzył domek, kurwa, na takich balach, co z wody wystaje.
Jak... <laughs> Zaraz ci coś pokażę. Popatrz, Rafał, bo teraz to leci drzewo, nie? I patrz.
O nie, ja wiem, do czego to zmierza. O kurwa.
<laughs> Aniela zawsze chciała mieszkać na Bali. <laughs>
A, ja myślałam, że coś w stylu, że konar opadł i w ogóle.
Jezus Maria, nie!
Ja, Kacper, ja wchodzę! Jestem prawie na szczycie!
A co doszło?
Doszłam!
Prawie wchodzę, jestem prawie na szczycie, Rafał. Rzucam ci kłody pod nogi.
<laughs> Naostrzyłem go! Patrz!
Jak?
Ołówek! Ale zajebisty! No.
Zobacz, co ja odjebałem.
Jak to zrobiłeś, kurwa? Rafał, miałeś jedno proste zadanie, nie? Słyszałeś?
Co to kurwa było?
Tam są! Patrz, Rafał, idzie, idzie. Widzisz?
O kurwa!
T-pauzuje. On idzie jak Jezus. On idzie jak Jezus!
Ty, ale to jest kobieta! Ale to jest kobieta!
Ruchamy? Czekaj, ona ma trzy ręki?
Kacper?
Trzy ręce. Ona ma trzy ręce.
O, jaki łosiu!
Czekaj, poczekaj. Weź nóż. Weź nóż.
Chodź tu.
Weź nóż, Kacper.
Czekaj, mam topór. Ona ma trzy nogi też! To jest baletnica!
Ona ma trzy nogi!
Co jest, kurwa? Ona jest zbagowana, czy tak ma wygląda? <laughs> Kurwa, witamy w Detroit, nie? Ten z kosą idzie na człowieka!
Nie, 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 Kacper, Kacper.
Kurwa, Rafał!
Ohio.
Ohio! Nie. O kurwa.
To chyba przy Anieli. Spoko, poradzi sobie. Biedna dziewczyna.
Właśnie słyszę, że to jest gdzieś tak blisko mnie było.
Dobra, chuj z nią. Skoczy z tej skarpy, nie?
Złapiecie mnie?
Łosia znalazła.
A.
Spróbujemy. Skacz, Aniela, łapiemy cię.
Biłam łosia, a to jakaś baba krzyknęła.
Biłam łosia! Ej, co to znaczy?
<laughs> Złap mnie, proszę, bo ja nie chcę tu być.
Dobra, skacz. 3, 4. Chuj z tobą.
Kacper!
Jezu, jak tu jest ciemno. Weźmy, prześpimy noc. Rafał Z. No rozjebał, no!
I ten mur zbudował do końca.
<laughs> Przyszedł, zajebał!
Ktoś do nas biegnie i to bardzo dużo typków. Jedna baba skacze po drzewie.
O kurwa. Kacper.
Kacper.
Co ja?
Ty, coś pełza obok nas.
Co tutaj? Ten mur nam nie pomoże chyba.
Dawaj, bijemy kurwę.
Bijcie go!
Bijemy kurwę. Detroit.
Zajebał mnie.
Detroit, witam.
Jak wszedłeś, Kacper, do tego morza, to od razu jakoś tak poziom wody się podniósł.
<laughs> Odczuwasz pragnienie.
<laughs>
Chodźcie się napijmy.
To chodźcie, pokażę wam, jak się wchodzi na szczyt.
Brzmisz, jakbyś miała 20 milionów subów czy coś.
To nie jest ten nasz
<laughs>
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 O! Woda.
A nie, to już rzeczywiście jeziorko normalne. Bo ja przebiegłem przez...
Pitna!
A jak się napić bez jakichś szklan?
Normalnie.
A, po prostu, dobra.
Bez kitu pitna.
Bez szklanki.
Jak się napić bez szklanki, kurde, miastowy, nie?
Warszawiak, widać. Bąk, bąk, bąk. Maczeta, maczeta time.
Ej. Myśl.
Bigo, bigo, leci w twoją stronę.
O kurwa, staranował mnie!
<laughs>
<laughs> Nie wiedziałem, że on tak potrafi!
Będziemy mieć jedzenie na 1,5 roku.
Na pół godziny ze mną.
O.
Rafał?
Łam.
<laughs> Jak się nagle zaczął ruszać. Ej, tu jest wioska! Ej, ps, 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 ps.
No.
Ps, ps. Tu jest wioska.
O, ile tu jest typa!
Mówiłem.
Cicho, cicho, kucajcie.
Chyba już mnie widzą.
Tak, zjebałeś.
Uaaaa! Kurwa!
Tylko nie umrzyjcie, bo jak umrzecie, to ja was nie podnoszę.
Bez kitu Detroit, kurwa mać.
A!
Ale on jest duży.
A, dziękuję.
A wow, uderzył mnie Kacper, ja umieram.
Ej, a są tutaj psy?
A, <laughs> myślisz, że co, że telefon kurwa sprawę rozwiąże?
<laughs>
<laughs>
Parował? Nie, to jest.
Kurwa, no zajebał mi. No kurwa, dwa razy mi zajebał! No nie wytrzymię, nawet nie mogłem stać.
Co jest? Co on mnie tak machnął? Wyjebał mi z kopa!
Aniela, elo. <laughs>
O kurde!
King of the castle, King of the castle.
Rojnarów. <laughs>
No.
Ale bo to twoja koleżanka jest Aniela, biega obok.
To z Gocha!
<laughs>
Rafał Gocha po odwyku! Goni mnie! Nie! Nie mam alkoholu, zostaw mnie!
Przepraszamy.
Rafał, pomóż!
Weź się ode mnie, kurwa.
<laughs>
No i się spierdala przede mną. Gosia, Gosia, ćwiarteczka, chodź tu. Pa, podeszła.
Ćwiarteczka! Ale ta kora się rozsypała.
No Kora to już parę lat nie żyje.
Nie, nie słyszałem tego.
Ty, Kacper, a są jakieś firmy, co robią takie fajne domki na drzewie dla dzieci?
Rafał, masz 24 lata, uspokój się.
Przepraszam.
<laughs> Jeszcze pytanie, czy chcesz je dla siebie?
<laughs>
Czy ty chcesz wabić tam klientów? Ja nie wiem, wolę dopytać, <laughs> bo mogę też być zainteresowany. <laughs> Poczekaj, tu coś można wywalić w ziemi. Co ja właśnie zrobiłem?
Nie wiem, czy to dobry pomysł. A po co te łóżka?
Ej, nie taki był plan.
Ty, odłóż to!
Chuj.
<laughs> Dopchnijmy to w tamto miejsce.
Ja no teraz się wkurzyłem, mam ochotę naprawdę wyrąbać te drzewo. Kacper, ty to właśnie robisz, nie zostaw to.
Nie. Nie, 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 to nie ja. <laughs>
Dobra, już chuj no.
Nie no, nie ścinaj tego, Rafał!
Ja już wiem, jak się dzisiejszy odcinek skończy.
<laughs> Nie, nie skończy się tak.
Wiecie, że wystarczy, że jedno będzie pierdolnięcie siekiery i to ten domek pójdzie?
Tak.
Tak, <laughs> wiemy, dlatego tego nie rób.
Nie myślę o tym.
<laughs>
Tak? Nie, nie myśleć o tym.
<laughs>
No chodź na górę!
No chodź do nas.
Będziemy razem wtedy spać w namiocie.
<laughs> No, ja pierdolę.
Kurde.
No chodź, Aniela.
Czekaj, znaczy Nie napierdalaj w to!
Nie, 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 nie.
Przestań! Słyszałem to!
Tak?
Nie rób tego! Nie! Daniela, boys only, ale się uspokój. Nie rób tego! <laughs> Kurwa, ona stoi z tą siekierą, Rafał! Co jest z tym żarciem? Ej, ono się nadaje do jedzenia?
Serio może być grzyb tu na jedzeniu?
W sensie, może się zepsuć, ale ja nie wiem.
Może się zepsuć?
No, w poprzedniej chyba się mogło psuć. Ja nie wiem,
Tak? Mi się wydaje, że się nie dało psuć tamtej.
bo jest czerwony Pacman.
Nie, spróbuj. Może się coś zbagowało.
Kurwa, to nie było dobre. Ja pierdolę, to było...
Czyli zgniłe.
<laughs> Jak przyłożyłem to żarcie do mordy, dopiero wtedy zobaczyłem, że jest zielone.
A znowu jestem głodny.
Rafał, właśnie popełniłem ten błąd.
Oj, chyba mnie brzuszek rozbolał.
Właśnie popełniłem ten błąd. <laughs> Dlaczego ty rękę wpierdala?
O, ale mi zdrowie zeszło!
Gryzie rękę, która go karmi. Nie wytrzymam. Jaki bąk. Idzie tu, Aniela, idzie tu, walnie ci.
Oj, umarłam. No kurde, ale zbog...
Kurwa.
O kurwa.
Ty nie żyjesz <laughs> trzymając się liny? Co się dzieje? Czekaj, podniosę cię.
Tak.
Co się stało właśnie? <laughs> Ty się wyprostowałaś na linię.
<laughs> Ten boss tu biegnie.
No.
O kurwa.
Dobra.
Chodź, Kacper, na ten domek.
Czekaj, nie mogę się chwycić liny. A! Czekaj, wchodzę na górę! Jestem na górze? Co się stało?
Jesteś. Znaczy, oj.
Podnieś mnie. Czekaj, co się...
Stoisz.
Podnieś mnie! <laughs> Stoję, ale podnieś mnie.
Ej, wiecie...
Dobra, gdzie Rafał, gdzie ty jesteś? O, cześć Rafał. A! Zajebał ci skopa!
Ale cię goni. <laughs>
<laughs> Wiem, że mnie goni. Ty wisisz w powietrzu! Ty się unosisz, kurwa, jak w Death Stranding! Co się dzieje? No nie baw się tą maczetą, tylko ptaka zabij, kurwa! No ucieknie mi! No kurwa, w skałę wleciał! Podniosłem maczetę i była animacja oglądania kosy w CS-ie, nie? Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Tak jest. Poczekaj, czekaj, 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 zajebię mewie patykiem. Nie, kurwa, no nie łam tego! Jak ty wyglądasz teraz?
Jak? No kurwa, żeś ty...
Co jest? Ty jesteś białym dziadkiem!
Stary, a ty widziałeś siebie?
Nie.
Powiem ci tak, w nocy bym cię na pasach nie zauważył.
Spierdalaj.
Wiesz co? Ty powinieneś przypomnieć, że ja być król wioski.
Zamknij pizdę!
Przyjechać do Polski.
Rafał, jaki to jest rasistowski, kurwa, uspokój się!
Makumba, Makumba, dobra Makumba, dawaj.
Mati, zatrzymaj ten odcinek w tym momencie.
Masz wrażenie, że się nie zrobiło jakoś tak ciemniej?
Też mam takie wrażenie, więc faktycznie może tam w miarę szybko iść.
Kacper nie załapał żartu.
Może dlatego, że biegniesz przede mną.
Ja pierdolę, Rafał! Ja nie chcę dostać demonetyzacji na tym filmie! Kupiłem wam wszystkim gry, zapłaciłem 400 zł za to, Mati jeszcze skazuje 600. Ten pierdolony odcinek kosztuje mnie 1000 kurwa złotych, a ty mi go demonetyzujesz, nie? Ej, patrz, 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 gdzie jesteśmy?
O, sorry. Nasza dawna baza.
Nasza dawna baza, ale byliśmy zajebistymi budowniczymi, nie? <laughs> Kurwa, to są randomowe pale powbijane wszędzie. Myślę, że się wyspiemy. Czekaj, myślę, że... O, ty dałeś radę, może też dam.
Bo jestem sportowcem.
<laughs> W tym wieku, co ty emerycie pierdolony po rentę zasuwałeś tak szybko, czy co?
<laughs> Do przychodni stanąć pierwszy w kolejce. Czekajcie, zaraz wam pokażę, jak kurwa mistrz ze mnie.
Zrobisz sobie dzidę? Zajebiście. Mam wrażenie, że maczeta będzie skuteczniejsza. Kurwa, zostaw go!
Sorry, musiałem przetestować.
Rafał!
Już, już, wstawaj, przyjacielu.
A dlaczego Kelvin idzie z nami?
A co ma robić?
No bo to nasz obrońca.
Wycinać wszystko w promieniu 20 metrów?
<laughs>
On biega jak debil.
W sumie prawda. <laughs> Jak on chodzi?
O kurwa, chodźcie do mnie.
Czy tam dwa.
Co tam masz?
Patrzcie to.
Dlaczego to jakaś muzyka leci? Ale to było dobre radio, daj to z powrotem. Brzmi kurwa jak Radio Plus, ty.
Nasz punkt jest przed nami prosto, chodźcie.
O kurwa! Wiksa!
O kurwa.
Zajebiście! To jest to! To jest to!
To nie skacze.
<laughs>
O, Kelvin nie skacze, ten debil. Haha.
To nie skacze ten z tubylcami, easy!
<laughs>
<laughs>
Ej, jak wskoczyliście we mnie, to ja podskoczyłam na dodatkowy metr. Chodźcie, wskaczcie w siebie.
Ej, bez kitu!
Ej, co jest? Ej, ej, to jest butelka wódki.
O kurwa.
Chodźcie.
Kurwa,
O Jezu!
O kurwa!
czemu brakuje tylko tej budki?
Jezus, przestraszyłem się.
O nie, to jest ten boss! Uciekamy!
Nie no, czekaj, go się da zajebać. Znaczy raczej. No i padł, zajebiście.
Ale zabiliśmy go i co?
I nic.
No, w sobie spodziewałem się czegoś więcej, tak szczerze, nie?
Baterie, z baterii można pancerz zrobić. Albo piłę łańcuchową?
Co? Kurwa, MacGyver z baterii zrobił piłę łańcuchową. Weź kurwa śmigłowiec na mule od razu.
O nie.
Co to się wydarło? Wardęga pranka kręci, siedzi w lesie, krzyczy a na ludzi.
<laughs> Jest jaskinia.
Uuu, czyli tutaj nie ma kopania znowu. A co w ogóle kurwa zasnął w trakcie pracy?
Idziemy do jaskini. Wydaje mi się, że on nie śpi, wiesz? Trochę stres, ale dobra.
Damy radę.
Ta latarka serio pomaga.
Jo, daje dużo.
Zobacz, jak tu się spierdolić w dół można.
Głęboko, no. Ty, co to jest? To można otworzyć, nie?
Jedzenie.
O kurde.
Wchodź do środka, Rafał. Ubezpieczam tyły.
O kurwa. Co jest? To jest ramen! Bierzcie ramen.
Dosłownie znaleźliśmy, kurwa, w jaskini jakąś klapę z magazynem na żarcie.
Ile tu jest jedzonka? Dwa batony.
Ej, jest kartka jakaś. O! To jest wydrukowany mail od Jackson Pullet.
<laughs>
Thought you might find this interesting.
Możesz po polsku jak.
Rafał, tam pewnie będzie. You might find this interesting.
Ta wieżyczka.
Kacper, pierdol go, chodź tu szybko.
O kurwa, coś lepszego znalazła?
Rumba!
Co?
O.
<laughs> On tutaj jej sprząta!
Ja myślałem, że ci chodzi o tych, kurwa, robotników podwieszonych na chuj wie czym.
Ja też!
A ta rąbę wywaliłaś rąbę!
To jest plomba! Ej, chodźcie do mnie.
Co tam masz?
Idziemy.
O, grób i szmatka.
No.
Dobra, chłopaki, to zróbmy sobie tutaj wypoczynek. Ja zapiszę teraz save'a i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!
Elo.